Wieczór zapadł, łódź była na środku jeziora, a on sam jeden na lądzie. Widząc, jak się trudzili przy wiosłowaniu, bo wiatr był im przeciwny, około czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze, i chciał ich minąć. Oni zaś, gdy go ujrzeli, kroczącego po jeziorze, myśleli, że to zjawa i zaczęli krzyczeć. Widzieli go bowiem wszyscy i zatrwożyli się, lecz on zaraz przemówił do nich: odwagi, ja jestem, nie bójcie się. I wszedł do nich do łodzi, a wiatr ich uciszył. Oni tym bardziej byli zdumieni w duszy, że się, że nie rozumieli sprawy z chlebami, gdyż umysł ich był otępiały. Oto słowo Pańskie. Usiądziemy i zaśpiewamy pieśń. Pieśń do Ducha Świętego. Zaśpiewamy pieśń, prosząc, by Duch Święty ożywił nasze serca, uzdolnił nas do przyjęcia Słowa, wyjaśnił nam Słowo, by pomógł nam to Słowo przyjąć, wcielić w nasze życie. Śpiewajmy pieśń. Można zagrać, zaśpiewać, tak. My wszyscy razem się złączymy wtedy w tym wołaniu do Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty.
Duchu Święty,
Ojca, co życia. Przyjdź do nas, Duchu Święty. Przyjdź, Syn pokoju. Przyjdź. Wody we nas. Módl się sercem, módl się sercem. Wiemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu, jak spękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody. Duchu przyjdź, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź do nas, ożywiaj nas. Przyjdź, Duchu Święty, pragniemy Cię, potrzebujemy Cię, by przyjąć Słowo. Dnia kropli wody, Duchu przyjdź. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty.
Tyś mądrością niezmierzoną. Przyjdź, prosimy Cię. Przyjdź, Duchu Święty, przenikaj nasze serca, nasze dusze, nasze umysły. Przyjdź, Duchu Święty. Prowadzisz nas do domu. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź i prowadź nas, oświecaj nas. Wał dla nas Ojciec, Duchu przyjdź. Przyjdź, Duchu Jezusa. Ciebie, Panie, jak ziemia deszczu, jak pustynia kropi wodę, Duchu przyjdź.
Tak
Pragniemy Ciebie, Panie. Przyjdź, Duchu Święty, Duchu Jezusa, Duchu Prawdy, Duchu Mocy, przyjdź do nas. Ożywiaj nas, oświecaj nas, przyjdź. Potrzebujemy Twego światła, Twej mocy, Twej mądrości. Przyjdź i prowadź nas, prowadź nas, jak spękana ziemia deszczu. Amen. Przyjdź, amen. Amen. Przyjdź do nas. Amen. Amen. Matko Boża, zapraszamy Cię do naszych serc. Przyjdź, przenikaj każdą naszą myśl teraz. Słowa nasze, uczucia, przyjdź. To słowo, nasze uszy, umysł, duszę. Matko Boża, kryjemy się w Twoim sercu. Poprowadź nas przez to słowo i prowadź nas do Jezusa, byśmy jeszcze bardziej Go pokochali. Amen. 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 Dziś Jezus daje nam piękne słowo pełne nadziei, pełne mocy, siostry i bracia, bo każda Ewangelia jest dobrą nowiną, każdy fragment, każde zdanie Ewangelii jest dobrą nowiną, umacnia nas, oświeca nas, ożywia naszą wiarę, podnosi na duchu, uzdrawia, egzorcyzmuje. Każde zdanie Ewangelii uwalnia, bo to jest słowo Jezusa, słowo mocy. Więc cieszymy się, gdy możemy słuchać, rozważać Słowo Boże z pełnym sercem. I dzisiaj widzisz, Jezus mówi do naszych serc o tym wydarzeniu nad jeziorem, na Morzu Tyberiadzkim. To słowo jest bardzo nam bliskie, bo każdy z nas przechodzi przez jakieś burze. Mniejsze, większe, częściej, rzadziej. A jeśli nie, to będziesz przechodzić przez burzę. I ta burza, która teraz jest w twoim życiu, nie jest ostatnia. Będą kolejne. Każdy uczeń Jezusa przechodzi przez burzę, tak jak uczniowie Pana, którzy Pływali po tym jeziorze i wciąż mieli jakieś trudności. I wtedy, kiedy byli na takim terenie niezwykle niepewnym, niepewnym, bo na morzu, na morzu, kto się czuje pewny na morzu? Nikt się nie czuje pewny. Właśnie wtedy hartowała się ich wiara, rozwijała się ich wiara, umacniały się ich serca właśnie wtedy na tym Morzu Tyberiadzkim. Dlatego też Pan przeprowadza nas przez takie sytuacje, bo nas kocha i chce nas umocnić, byśmy na Nim się opierali, w Niego wierzyli, na Nim byli skupieni, na Niego liczyli. I o tym jest ten dzisiejszy temat. Ta Ewangelia, ta burza na jeziorze, na Morzu Tyberiadzkim. I jest to z pewnością taka wersja Piotra, który dowodził tą łodzią, dlatego że Marek apostoł pisze tą Ewangelię pod wpływem świętego Piotra. Tu z pewnością Piotr wiele dyktował, podpowiadał, jak uczy nas tradycja. To jest taka wersja Piotrowa spisana przez Marka. I ten, który był tak blisko właśnie tam i przeżywał tą burzę w ciemności, na największej głębinie, najdalej od brzegu, właśnie Piotr przedstawia nam tak dramatyczny opis pięknego wydarzenia, w którym wzrosła wiara uczniów Pana. Oto co się dzieje. Jezus w pewnym momencie zmusza uczniów: wsiadajcie beze mnie. Tekst polski mówi, przynaglił uczniów. Tekst grecki dosłownie ma, przymusił ich. Wsiadać, rozkaz. Macie płynąć beze mnie. Ja zostaję na brzegu, by się modlić. A oni oporni: Panie, jak bez Ciebie? Dlaczego Ty tu masz zostać sam? Boimy się, jest noc, ciemno, jak bez Ciebie? Widzisz, jaka próba? A Jezus jednak zmusza ich płynąć na drugą stronę. Ja zostaję. Przez takie sytuacje, które wydają się nam czasem trudne, nielogiczne, przeprowadza też nas Pan i oni powolnie, z trudem, z niechęcią wchodzą do tej łodzi i płyną i zostawiają na brzegu Jezusa. Machają mu, machają i zapada noc. Ciemna noc. Noc, która w ciemności swojej coraz bardziej narasta, narasta, a wiatr staje się przeciwny. Przeciwny wiatr. Aż oni w końcu znajdują się na środku jeziora.
I tu się zatrzymamy. Co to znaczy być na środku jeziora? Morza Tyberiadzkiego, jeziora Galilejskiego. Kto był i widział to jezioro, to wie, że ono nie jest takie małe, że ono jest bardzo duże i bardzo głębokie i wieją tam bardzo silne wiatry. I widzisz, być na środku jeziora to znaczy najdalej od brzegu. Gdy nie masz już czego się chwycić, nie masz na czym się oprzeć. Być na środku jeziora to na największej głębi, gdy pod sobą masz najwięcej wody i nie możesz się oprzeć o dno. Są na środku jeziora. Z takiego, z takiego położenia, z tej głębi, widzisz, nie tak łatwo szybko dopłynąć do brzegu, by znaleźć jakieś zabezpieczenie, oparcie po ludzku. Oni czują się słabi. Oni rzeczywiście nie mają ludzkiego oparcia. Drugi element, noc. Ciemność zapada. Zapada coraz większa ciemność. Mija już północ i zbliżają się do trzeciej w nocy. I Jezus potem do nich przyjdzie pomiędzy trzecią a szóstą w największej ciemności. Co więcej, Jezus doskonale wie, że oni są w takim położeniu. I nie tylko to, na domiar złego wiatr jest przeciwny. Przeciwny wiatr. Słowo Boże mówi, trudzili się przy wiosłowaniu. Tekst grecki mówi, męczyli się, są umęczeni wiosłowaniem, wiatr przeciwny, największa głębia, wszystko niepewne, najdalej od brzegu, głębiny na środku i ciemność przerażająca o trzeciej w nocy. W takiej sytuacji, widzisz, są uczniowie na jeziorze. I w tym momencie dzieje się taka akcja. I Jezus, popatrz, świadomie wprowadził ich w takie doświadczenie. Bo przecież wcześniej przymusił ich, płyńcie beze mnie. Widzisz, jaki plan miał, by ich nauczyć przez takie doświadczenie właśnie. Więc zaufaj Bogu, gdy wprowadza cię w taką burzę, w taką ciemność, w taką sytuację niezwykle trudną jakąś, jakiegokolwiek rodzaju. Gdy ty czujesz, że nie masz na czym się oprzeć, gdy masz tak daleko od brzegu, nie masz czego się chwycić, tracisz pracę, coś się kruszy, coś się wali, wielka ciemność, nie wiem gdzie płynąć, nie ma latarni, nie ma nawigacji, nic nie widzą i są w ciemności. Nie wiedzą, co będzie dalej.
Jezus wprowadza ich w doświadczenie kryzysu, w doświadczenie takie bolesne, trudne, gdy nie mają się na czym oprzeć, wielka woda pod nimi, daleko od brzegu i wielka, przerażająca ciemność. I w tej sytuacji, wprowadzeni przez Jezusa w taką sytuację, dokonuje się spotkanie z Bogiem. I tak jest bardzo często, gdy właśnie nie masz ludzkich zabezpieczeń, gdy jest ciemność przed tobą i za tobą, wokół ciebie nie ma światła. Wydaje się, że jest koniec. Wydaje się, że nie mogę już nic zrobić. To jest doskonałe, aby spotkać Boga, bo mogę co? Liczyć wtedy tylko na Niego. Amen. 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 Mogę liczyć wtedy tylko na mojego Boga, który jest światłością dla ciebie. Jak powiedział, jestem światłością świata. Kto za mną chodzi, nie będzie chodzić w ciemności. On cię wyprowadzi z każdej ciemności. On jest twoim oparciem, twoim fundamentem, jak mówi Słowo Boże, skałą twojego zbawienia. Na Nim zawsze możesz się oprzeć. Jemu możesz zaufać. Jego możesz się chwycić zawsze za rękę, chociaż ten brzeg widoczny, zmysłowo, jakiś brzeg takich ludzkich zabezpieczeń wydaje ci się odległy i daleki. Jego Jezusa możesz zawsze chwycić za rękę, na Nim się oprzeć, na Nim budować, a On rozpromieni każdą ciemność, bo jest światłością świata. I co więcej, ten wiatr przeciwny, z którym się tak męczyli, ucichł, gdy przyszedł Jezus. Ale zaraz potem powiemy, ale już czujesz, że właśnie takie wydarzenia w naszym życiu są doskonałą okazją, by spotkać żyjącego Boga i doświadczyć, jak On w miłosierdziu swoim do ciebie właśnie przychodzi. Po co? By utwierdzić twoją wiarę, utwierdzić twoją miłość, twoją nadzieję, by twe serce było tylko na Nim oparte, na Nim budujące, w Nim zakorzenione, Jemu ufające, jako temu, który jest światłością świata. Jezus przychodzi, ale nie rozpoznają Go od razu. On przychodzi tak delikatnie, w tej największej ciemności i widzą Go kroczącego po jeziorze, po jeziorze i tak jakby chciał ich minąć, mówi Słowo Boże. Jakby chciał ich minąć, jakby wcale nie chciał im przyjść z pomocą. Wydaje się, że przychodzi, ale jakby obok chce ich minąć. Tekst grecki mówi, chce przejść obok nich.
Wydaje się to nielogiczne. Wydaje się takie bezlitosne. Jeszcze bardziej są przerażeni. Myśleli, że już, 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 już wejdzie zaraz do łodzi. A Jezus jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze zaufajcie, jeszcze zaufajcie, jeszcze zawierz mi, jeszcze chwileczkę. Bądź cierpliwa, bądź cierpliwy. Widzisz? Widzisz, bądź cierpliwy. Ale On już jest blisko. On już jest blisko. Słowo Boże mówi, myśleli, że to zjawa. Nie rozpoznają Go jeszcze. Krzyczą przerażeni w panice. My tacy jesteśmy. Pan przychodzi, my się boimy, my się trzęsiemy ze strachu. On wkracza w twoje życie. On cię kocha. On jest z całą miłością dla ciebie. On jest przy tobie, jest przy tobie. I za chwilę dopiero widzą Go wyraźnie, bo On daje się im rozpoznać. Mówi słowo, ten werset, widzisz tutaj, pięćdziesiąty. Widzieli Go wszyscy, widzą Go, zatrwożeni, smutni i Pan ich pociesza. Mówi do nich wtedy wprost, patrzy na nich, odwagi, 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 ośmielcie się, zaufajcie, odwagi, odwagi mówi ci dzisiaj córko, odwagi synu, odwagi moje dziecko. To, co przeżywasz, jest mi poddane. Ta twoja trudność jest mi poddana. Ta ciemność, ja nad nią panuję. Ten wiatr, ja nad nim panuję, mówi Bóg. Ta głębina morska, ja nad nią panuję. Wszystko jest mi poddane, mówi ci Jezus dziś. Odwagi, On wszystko kontroluje. Nawet włosy na waszej głowie wszystkie są policzone. Włos z głowy nie spada bez woli Ojca. Chce ci dziś Jezus powiedzieć odwagi. Ta ciemność nie jest dla Niego problemem. Ten przeciwny wiatr męczący nie jest problemem. Ta sytuacja, w jakiej żyjesz, ta głębina morska, której się boisz, nie jest problemem dla Jezusa. Jak mówi u proroka Izajasza, czy myślicie, że jest coś trudnego dla mnie? Dla Jezusa wszystko jest proste, łatwe, bo jest Twoim wszechmocnym Bogiem. Amen? W tego Boga wierzysz, za Nim idziesz. On cię nigdy nie opuści, a jak bardzo kocha, tu na krzyżu udowodnił, przelewając krew w nowym i wiecznym przymierzu. Na wieki cię ukochał.
Dlatego też widzisz, Jezus mówi odwagi, odwagi, tak często powtarza się to na kartach Ewangelii. Odwagi, synu, odwagi, córko, Twój Bóg jest po Twojej stronie. Twój Bóg jest z Tobą, nie opuści Cię, nie porzuci Cię, nie zmieni zdania, będzie Cię zawsze kochać, na zawsze, na wieki. On nigdy nie opuści swojego dziecka. Nigdy. Odwagi. Co to znaczy? Odwróć teraz swój wzrok od tego przeciwnego wiatru. Odwróć swoje serce od tej wielkiej ciemności, która chce cię ogarniać. Przestań myśleć o tych głębinach morskich pod tobą. Przestań o tym myśleć, co cię niepokoi i martwi. Skup swój wzrok na Jezusie. Patrz na Niego głęboko. Myśl o Nim. Na Nim się opieraj. On cię nie opuści. On cię nie zawiedzie. Na Nim możesz zawsze położyć swoją nadzieję i oddać Mu swe życie. Odwagi, mówi Bóg. Odwagi, ja jestem. Byłem z Tobą, jestem z Tobą i będę z Tobą nieustannie. Jeśli Jezus mówi, ja jestem, to dopowiedz sobie, ja jestem dla Ciebie radością, miłością, pokojem. Ja jestem Twoją siłą, Twoją mocą, Twoim oparciem. Ja jestem dla Ciebie wszystkim. Amen. Nie bój się niczego. Mówi Jezus w tym ostatnim zdaniu. Nie bójcie się. Nie bójcie się. Nie lękajcie się. Jak refren to słowo idzie przez całe Pismo Święte, przez proroków, sędziów, przez Maryję. Zobacz pierwsze słowo anioła, pierwsze słowo w historii. Widzisz zbawienia, gdy przychodzi do Maryi. Nie bój się, Maryjo. Nie bój się, dziecko. Twój Bóg zwycięży we wszystkim. I nie bój się i ty. Dlaczego? Bo twój Bóg jest większy od wszystkiego, z czym się zmagasz w życiu. Twój Bóg zwycięży wszystko. Twój Bóg wszechmocny pokona wszystko, bo w Niego takiego wierzysz, wszechmocnego, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych, który jest Panem całej rzeczywistości i wszechświata i który Ciebie kocha miłością odwieczną, Twój Ojciec. A zatem odwagi, ja jestem, nie bójcie się. I wchodzi do łodzi.
I chce wejść do łodzi twojego życia, bo chce wejść do łodzi twojego smutku czy zmartwienia. Wchodzi Jezus, a wiatr się ucisza. Jeśli Jezus wchodzi do łodzi, to to jest symbol tego, że wchodzi do naszego życia. Dlatego zawsze zapraszaj Jezusa. Przyjdź do mojego życia, przyjdź do mojego serca, przyjdź do moich trudności, przyjdź do mojego wnętrza, mój Jezu kochany. On wkracza do łodzi, do łodzi, aby dać im pokój. I o to dzisiaj będziemy się modlić, o to wszystko, co mówiliśmy przed chwilą. Jezus wkracza i ucisza się cały wiatr. I już niczego się nie boją, bo doświadczyli, że jest światłość świata z nimi. Jedyne oparcie i nadzieja i ubezpieczenie i są już spokojni, bo Bóg ich poprowadzi. Czy oni zrozumieli to, co przeżyli? Czy ich serca już były spokojne? Tak czy nie? Tak czy nie? Tak czy nie? Nie. Bo dalej się lękali i dalej nie rozumieli tego, co się wydarzyło, bo Słowo Boże mówi w ostatnim zdaniu: umysł ich był otępiały. Widzisz, jak my słabi jesteśmy, wciąż przywiązani do tych naszych różnych kłopotów i problemów i myślimy, że one wszystkie nas pokonają. A tekst grecki w tym miejscu ma zwrot: ich serca były skamieniałe. Serca ich były skamieniałe. Czyli co? Widzisz, jaki jest wniosek? Chodzi o to, co jest w twoim sercu, w twoim umyśle, w twoim wnętrzu. To tam dokonuje się walka. Jeśli twoje serce jest pełne życia, jeśli twoje serce jest pełne wiary, pełne ufności, pełne ognia, pełne mocy Ducha Świętego, zaufania i zawierzenia, żadna ciemność cię nie zwycięży, żadna głębina morska, żaden wiatr przeciwny, bo w twoim sercu jest Bóg, jest Jezus Chrystus. I o to chodzi, by twoje serce było rozpalone ogniem Ducha Świętego, które ufa i wierzy do końca, niezależnie od sytuacji, od okoliczności, od tego, co jest na zewnątrz ciebie. Serce pełne Boga zawsze wszystko zwycięży. Amen.
Amen.
I o takie serce będziemy się dziś modlić. O serce pełne Boga, ufne w Bogu we wszystkim, kochające Go i żyjące dla Niego na Bożą chwałę. Amen.
Powstanie. Teraz jest czas modlitwy, wołania, wstawiennictwa. Dlatego zapraszam Was, wołajmy na głos. Na głos według intencji waszych serc, to co przeżywacie, co chcecie Panu oddać. Zaczynajcie wy.
Panie Jezu, oddaję Ci Agnieszkę, która jest teraz w stanie błogosławionym, ale jest chora. Proszę Cię o ochronę jej, daj jej mężowi całą zdrowie.